Jadę dzisiaj po swój wymarzony rower. Może nie do końca wymarzony, bo nie ma za dużo rzeczy na rynku, ale jest to rower, który na pewno pomoże mi zrealizować jedno duże marzenie, które kręci się ode mnie od 2014 roku. Jest 7 rano, jadę specjalnie do Wrocławia z Ostrowca Świętokrzyskiego, 380 km, żeby obejrzeć dwa rowery. Raz, że sytuacja z rowerami dostępnymi oraz częściami do nich jest słaba, dlatego taki kawał drogi. No i dwa, że po prostu <laughs> to jedyny najbliższy sklep, w którym rower jako taki, który mi się podoba, czy spełnia zadania mniej więcej, które ja potrzebuję, no jest dostępny w takim kilometrażu oddalonym ode mnie, więc zapraszam, żeby obejrzeć i chwilę opowiedzieć Wam o tym, co zamierzam i jakie są prognozy na moje najbliższe wyprawy, także oglądajcie. Och, ktoś powie, że trzeba mieć nasrane w głowie, ale <laughs> żeby jechać taki kawał po rower i zobaczycie, ile wydam w ogóle na ten rower, ale no taka jest rzeczywistość. Jedni wydają na samochody, inni wydają na inne rzeczy, ja wydaję na rower, bo jest to środek do spełniania moich marzeń, także <laughs> tak to już jest. Rowery. Ile ich można mieć i do czego one służą? Kiedyś miałem takie podejście, że każdy rower to po prostu rower i służy do jazdy i tyle. Jednak za każdym razem, kiedy pojawiają się różne cele w życiu i sam tego doświadczyłem, że to się powoli i z czasem zmienia, im człowiek bardziej się zaczyna interesować sportem, niszą, w której właśnie przebywa, no to czasem potrzebuje lepszego sprzętu, lepszych podzespołów, które definiują właśnie przyjemność jazdy, przyjemność poruszania się właśnie na swoim rowerze. No, trzeba to traktować jako hobby, w które się właśnie inwestuje. Powiem szczerze, prędzej wziąłbym kredyt na nowy rower, niż kupił sobie nowy samochód właśnie na raty, czy zainwestował w coś innego. Jak miałbym wziąć kredyt, to zdecydowanie byłby to rower lub coś związanego z moją pasją i zawsze się kierowałem właśnie takimi zasadami. To znaczy zasadami, <laughs> jakoś naturalnie po prostu to wypływało, że na pewne rzeczy, w pewne rzeczy warto sobie zainwestować. Moje rowery nie zawsze były idealne i nie zawsze takie, jakie chciałem. Powiem szczerze, że ten też kupowałem i wiąże się z nim kilka różnych tematów, o których zaraz Wam właśnie opowiem.
No to 5 godzin później, 30 stopni, jestem we Wrocławiu. Do wyboru de facto będę miał dwa rowery, a właściwie trzy. Dwa w takiej podobnej cenie, jeden troszkę droższy. Jeszcze nie wiem, który wybiorę i to cała sztuka właśnie, żeby przyjechać, przymierzyć się, poczuć dobrze rower, troszkę sobie go dopasować. Też jestem takiego wzrostu, że rozmiar roweru niekoniecznie jestem na takim pograniczu, bo mam 1,79 m, to jest między M-ką a L-ką, to jest różnie w różnych rowerach, więc na to trzeba zwrócić uwagę szczególną. No i ważne, czuć się dobrze właśnie na rowerze, więc dlatego nie chciałem też zamawiać, że <laughs> przyjdzie do mnie rower, tylko jednak przetestować wcześniej i zobaczyć. No i to samo polecam również Wam. No to cyk, idziemy sprawdzić. W moim przypadku pierwszy rower, powiedzmy szosowy, który kupiłem, to był Boardman kupiony na Allegro za 1800 zł. Pojechałem, odebrałem, nie za dużo miałem wtedy pojęcia, to był mój pierwszy rower w ogóle szosowy, a przed nim wcześniej jeszcze miałem rower MTB, z tym, że na kołach właśnie już szosowych, dosyć grubych. Co najśmieszniejsze, tym rowerem MTB chciałem pojechać swojego pierwszego Ironmana. No i na tym Ironmanie ogólnie i na tym rowerze MTB skończyć swoją przygodę właśnie ogólnie z triatlonem. Muszę przyznać, że kolarstwa i roweru nienawidziłem. Ja pochodziłem powiedzmy z biegania. No i taką moją pasją życiową było bieganie. Zresztą jak się naczytałem jeszcze różnych książek na temat biegów górskich, biegów ultra, no to chciałem pozostać bardziej w tym bieganiu. Triatlon chciałem zrobić jako taką dodatkową odskocznię, więc był ten rower MTB, później był Boardman za 1800 zł, który miał posłużyć tylko do tego, żeby milej sobie przejechać sobie tego Ironmana. No i skończyło się tak, że za mały Boardman przejechał tak. Przejechał przede wszystkim Ironmana, pół Ironmana, pierwszy wyścig to był pół Ironman. Jeszcze kiedyś wam dokładniej o tym wszystkim opowiem, ale on przejechał również Ultramana, czyli triatlon na dystansie tam 10 km pływania, 421 rower, 84 biegania, więc no, na takim powiedzmy byle jakim niedopasowanym rowerze super ultra wyścigi również jeździłem i pokonywałem. No ale to była ta pasja, to było takie wewnętrzne zapalenie do tego, że chce się coś zrobić, chce się coś osiągnąć, zrobić coś właśnie dla siebie i wtedy nie liczyło się nic, nie liczył się, jaki to jest rower, liczyła się dla mnie jazda, liczył się dla mnie trening, wysiłek, zmęczenie, zakwasy.
Doświadczanie nowych rzeczy. No i wraz z tym, jak zacząłem jeździć dłuższe te dystanse rowerem, no to jakoś tak się odmieniło i ten rower pokochałem i nawet ten rower w pewnym momencie stał się najmocniejszą moją dyscypliną.
To jest właśnie ta Merida ważąca 20 parę kilogramów, na której właśnie chciałem przejechać Ironmana de facto.
Tutaj jeszcze nadmienić muszę, że zaczęło się tak naprawdę z rowerami jeszcze tak więcej dziać, jak pojechałem na swoją pierwszą podróż rowerową. Wtedy no, doświadczyłem czegoś wspaniałego, bo na tym Boardmanie przejechałem 3000 kilometrów, później wystartowałem w podwójnym Ironmanie, osiągając wtedy najlepszy wynik Polaków na tym dystansie. No i to było dla mnie coś takiego niebywałego i niesłychanego. No i tak zrodziła się ta pasja <laughs> do tych rowerów, ale zmierzamy właśnie teraz do tego oto nowego zakupu i czemu on miał służyć. I właśnie specjalnie nawiązuję tutaj do podróży, bo w 2014-2015 roku ja bardzo żyłem mocno różnymi takimi filmami podróżniczymi właśnie na rowerach, książkami, trenowaniem, jak trenowali pierwsi triatloniści, pierwsi ultratriatloniści w latach 80. Okazywało się, że wsiadali na rower i właśnie jeździli po trasie, spali gdzieś przy drodze. To mówię bardziej o amerykańskich, bo w Polsce to też zupełnie inaczej wyglądało wtedy. No i tak zrodził się pomysł wielkiej wyprawy, o której opowiem Wam jeszcze w innym wideo. No i ten rower ma służyć mi właśnie do tego, że będzie to wspaniały rower do wypraw.
No i myk, w trasie czy nie, jeść jakościowo trzeba. Niezależnie czy na rowerze, czy nie, będzie z czego pompować. Na wyprawie to już człowiek je słabo i marnie, ale jak w czasie przygotowania dobrze je, to mięśnie mają więcej jakości.
Może zacznę od tego, czym się kierowałem, wybierając ten rower. Otóż przede wszystkim tym, że to miał być gravel, dosyć solidny. Chciałem, żeby były dwa blaty z przodu, dwa blaty przede wszystkim z przodu, żeby było czym obrócić, bo troszkę więcej siły mam niż przysłowiowy Janusz jeżdżący na rowerze. Dwa, kolejna rzecz, żeby była rama przetestowana, solidna. Chciałem, żeby była rama aluminiowa. No i widelec, to już wiadomo, mógł być karbonowy. No i to były takie główne parametry, na których się skupiałem. Jak wiecie, rynek jaki jest, taki jest. W 2021 roku za dużo rowerów w odpowiednich rozmiarach do nas dopasowanych bardzo brakuje. No więc De facto przeszukałem cały internet w całej Polsce i wyszło na to, że są trzy rowery, które de facto mogę kupić. No i po ten rower specjalnie pojechałem 380 km do Wrocławia.
No i śmigam drugim bajkiem. Zupełnie inaczej. Niby trzy różne gravele, którymi się przejechałem, ale różna jazda jednak. Dobra, muszę poczuć rytm.
Czy jest to mój wymarzony rower? Na początku muszę szczerze powiedzieć, że jego kolor nie do końca mi się podobał. No nie do końca też byłem przekonany, czy to są dobre kąty. Przejechałem się na miejscu trzema rowerami. No i de facto w tym mi się leżało, siedziało najlepiej, bo pozycja jest najbardziej pochylona. Jestem triatlonistą, czy tutaj ścigałem się w triatlonie, to tą pozycję jestem przygotowany, że mamy bardzo aero i jakby siedząc na innych rowerach czułem się, jakbym jechał na jakiejś damce, czy na takim rowerze miejskim, czy na <laughs> starym jakimś takim Wigry 3, który de facto <laughs> no, jest taka pozycja na nim jakby stojąca.
No i jadę właśnie drugim rowerem. Jeździłem jednak trupem, więc dla mnie na wszystko, co się przesiadam, jest zajebiste, aczkolwiek no mam różne odczucia do każdego roweru, nie?
Miłość po tych pierwszych wyprawach rowerowych przeszła właśnie w gravele. Co roku sobie obiecywałem, że kupię sobie w końcu porządny, fajny rower wyprawowy, na którym będzie mi się jeździło fajnie, miło i przyjemnie.
No i jest! Kupiłem. O ile często przy zakupach różnych rowerów czy różnych rzeczy, które kupowałem, towarzyszył mi taki dysonans pozakupowy, tak teraz muszę powiedzieć, że wiem, że zrobiłem dobrze, bo idę w kierunku, w który chcę zrealizować właśnie swój cel, swoje cele i wiem, że ten rower do tego się przyczyni. I nie mam takiego uczucia, że albo żałuję, albo że zrobiłem coś, co mi nie, że kupiłem coś, co mi nie jest w ogóle potrzebne, więc ta pewność siebie jest też ważna w tym, co <laughs> jak się kupuje odpowiednią rzecz i cieszę się, że też nie zaoszczędziłem, a ile wydałem na rower, o tym za chwilkę. No, cieszę się, że przejrzałem tamte inne rowery. No i myślę, że każdy miał swoje jakieś tam plusy, minusy. Ten jest z najdłuższą bardziej ramą, przez co jest bardziej taki aero. Ja jestem bardziej przyzwyczajony do takich bardziej rowerów dłuższych, na których bardziej się leży. Triatlon zobowiązuje.
Fajnie. Tamte też był ten jeden, który mi się bardzo podobał, full carbon, ale to też tak zakładać bagażnik rowerowy na sakwy nie do końca się tak właśnie widzi. Nie do końca też to czułem. Tutaj mam ramę aluminiową, widelec carbon. O, więc będzie gitara.
Podobnie jak kupuje się rower, tak samo jakby zdaję sobie z tego sprawę, jakby wiem, jak to trochę wygląda. Jak kupuje się samochód, to trzeba do tego samochodu dołożyć drugie tyle. No ale w przypadku roweru trochę jest tak, że część osprzętu czy rzeczy trzeba dołożyć. No tutaj przede wszystkim ten rower już nie będę chciał go obwłóczać przede wszystkim w bagażnik i sakwy, aczkolwiek pewnie się to zdarzy. No teraz chcę przejść bardziej w bikepacking, dużo lżejsze podróżowanie, mądrzejsze właśnie jeszcze pakowanie. Extra wheela też na pewno nie będę ciągnął już za sobą, więc no ten rower będzie bardziej bikepackingowy, służył na szybkie, długie wyprawy, no i takie krótkie również po Polsce. Co muszę de facto zainwestować? Lampki wszystkie porządne mam. Kupiłem już sakwę taką tutaj pod ramę, ale myślę, że jeszcze z czasem to zrobię taką pełną sakwę tutaj w całą tą ramę, w ten trójkąt, nazwijmy to. No z przodu na kierownicę na pewno dojdą sakwy, na tył również tutaj. No i myślę, że z przodu. Plusem tego roweru jest to, że miał bardzo dużo już uchwytów przygotowanych właśnie, czy to pod bagażnik, czy również pod wszelkiego rodzaju sakwy, czy bidony, czy koszyki, więc przemyślany był już w ten sposób, żeby przygotować go do jazdy. Tutaj dla porównania przymierzałem się też do full carbonu, na którym nie do końca dobrze się czułem. No i tak myśląc i mówiąc szczerze, zakładać na full carbona czasem bagażnik, no to już tak coś wtedy <laughs> takie mi się wydawało, że coś już by było pewne faux pas popełnione, więc no też z racji tego, że będę podróżował z nim samolotem, ładował go często do kartonu, no to chciałem mieć twardszą, mocniejszą właśnie tą ramę, no bo to będą czasem też długie wyprawy i specjalnie pod takie długie wyprawy ten rower też został właśnie zakupiony z taką myślą. Tutaj w sklepie często doradzali, że lepiej wziąć karbon, troszkę dopłacić już niedużo w porównaniu do tego, co zapłaciłem i dzięki temu ten rower będzie lżejszy, będzie bardziej elastyczniejszy, będzie lepiej amortyzował. No ale ja z góry powiedziałem, że nie potrzebuję full karbonu. Dla mnie tam różnica kilogramów już tak bardzo nie ma takiego znaczenia. Zawsze też powtarzam, że lepiej zrzucić parę kilogramów tutaj i mieć więcej tutaj.
niż odchudzać rower czy inwestować właśnie więcej w sprzęt. No i a propos sprzętu też tak koła de facto tutaj są dobre, solidne, porządne, mocne. Można na pewno będzie z czasem zmienić opony. Tutaj jest przystosowanie pod tubelessy. Dwa hamulce na pełnej hydraulice, no i także przerzutki na GRX-ie, to co też pewnie z czasem zrobię, aczkolwiek bardzo dobrze i miło i przyjemnie się na tym jeździ, to większe blaty z przodu i tutaj też odkrywam, że te mniejsze blaty z przodu, to ta kadencja jest od razu wyższa, ja jeździłem na bardzo niższej zawsze, więc no taka naturalna kolej rzeczy, że pedałuje się, kręci się z większą kadencją. No to <laughs> coś, czego dawno właśnie nie doświadczyłem, bo jeździłem na dużych blatach właśnie zawsze z przodu.
To 10 godzin w podróży. Teraz szczęśliwie dojechane. Trzeba wyciągnąć rower. No i teraz dopiero zaczynam się cieszyć zakupem. <laughs> Uff, kawał drogi, jeszcze mandat 200. Niestety. No, wiadomo za co.
Nie no, jednak prawdziwa radość jest, jak już jest się na miejscu, wsiadło się na ten rower, no bez kasku, ale już czuję, że nie no, fajnie jest. <laughs> Oj, dawno takiej radości jednak nie miałem, jednak takie nowe rzeczy, od razu czuję taką motywację, chęć, a najważniejsze, że wiem, co chcę zrobić z tym rowerem i co z nim przeżyję, więc no piękna sprawa. Na pewno to, co będę chciał zrobić, to bike fitting. Bike fitting, czyli takie przystosowanie u bike fittera się do tego roweru. Siedzenie jest dość wygodne, ja na siedzenia zazwyczaj nigdy nie narzekałem. No na rowerze triatlonowym, wyścigowym, no to wiadomo, że warto, zwłaszcza na dystansach, na których jeździłem 360 km, to siodełko troszkę lepsze zawsze by się przydawało. Tutaj mogę powiedzieć i pochwalić się, że zainwestowałem w końcu w buty MTB. Zawsze jeździłem w takich twardych, sztywnych butach i blokach szosowych. No i zawsze tak patrzyłem na znajomych, którzy ze mną jeździli i mieli właśnie te MTB, bloki MTB i buty bardziej MTB, czyli troszkę bardziej wygodniejsze, jak się z tego roweru schodzi, no to wiadomo, że jest dużo przyjemniej, dużo lżej, łatwiej i prościej się chodzi, nie jest tak sztywno, noga się właśnie tak nie wygina, więc tutaj bardzo fajne buty, nowe również zakupiłem, no i z których bardzo się cieszę, więc dużo takiej komfortu, w który zainwestowałem właśnie kupując ten rower, no odchodząc od takiej typowej szosy.
którą zawsze się właśnie poruszałem, od takiego sztywnego, twardego, właśnie mocnego jeżdżenia. Jedna rzecz, nad którą się zastanawiam, aczkolwiek ten rower zaczął mi się już coraz bardziej podobać, teraz jak tak też na niego tutaj patrzę sobie właśnie z tyłu, to podobają mi się te koła, że są takie szare przede wszystkim. No sercem jestem już zadowolony, na początku ten kolor mi się nie podobał, zastanawiałem się, czy nie zrobić takich oklein, które się specjalnie właśnie stosuje, czarnych, matowych, to wszystko można drobno tutaj sobie właśnie pozaklejać. Zastanowię się, czy to zrobić, możecie dać w komentarzach, czy warto, czy nie. Raz, że to troszkę chroni lakier, no ale szczerze, to już mi się zaczął ten <laughs> rower bardzo podobać. Po pierwszych jazdach, no to byłem mega zachwycony. No tak jak znowu tu wspomnę, w porównaniu do tego, na czym ja jeździłem w zeszłych latach, no to mój ten Boardman to był takim złomkiem, prawdziwym złomkiem, więc no sercem mega doceniam ten rower, który teraz właśnie tutaj kupiłem. Jestem przeszczęśliwy, mega zadowolony, no i wiem, że ten rower będzie mi dawał dużo radości i bardzo cieszył. Myślę, że tutaj dużo osób może się zastanawiać, czy kupić używany rower, czy kupować rower właśnie nowy, czy szyty na miarę w ogóle. Ja zdecydowałem się na gotowca, no bo też nie można teraz wybrzydzać, rynek jest jaki jest, brak jest podzespołów w sklepach, więc ta produkcja tych rowerów też stoi, jest ciężki wybór na rynku, na pewno coś by można było fajnego samemu złożyć. Mi się po prostu w to nie chciało bawić, po prostu znalazłem rower z fajnymi podzespołami, fajnie ułożony, dosyć wygodnie mi się na nim jeździ, jak nie bardzo, jeszcze zrobi się ten bike fitting, to już będzie tak naprawdę wszystko. Podsumujmy, ile ten rower właśnie kosztował, więc rower kosztował 8299 zł. Do tego sakwa tutaj ta pod ramę 170 zł. No i nowe budki wspaniałe z blokami, proszę bardzo. Mega jestem szczęśliwy. Też zobaczcie, jakie, no dosyć też takie aero na gumach. Do zrobienia jest jeszcze ten bike fitting. No ale na początku porzeźbię sobie trochę sam, sam trochę wiem, jak to też poukładać. Może to też bardzo dobry i fajny pomysł na nagranie kolejnych właśnie widełków. Tutaj jeszcze powiem tak, rower te 8 koła to dla niektórych będzie dużo za rower, a niektórzy powiedzą, że to w ogóle się nie wysilił, więc nie ma czego tutaj żałować, więc zgadzam się z obydwiema stronami, każda ma rację. Drogi i tani, powiedzmy, że jest w środku jakiejś takiej stawki.
takiej rynkowej. Nie do przebicia. Kiedyś pamiętam, jak mi ktoś mówił, żebym zainwestował w rower triatlonowy 12 tysięcy, to się za głowę łapałem. No ale to są czasem takie rzeczy, że głową trzeba przebić ten mur. Pięknie nam tutaj wszelkie żyjątka dają o sobie znać, czasem pociąg jedzie. To co? Zabieram Was na małą przejażdżkę. Teraz mamy zachód słońca, ostatnie ciepła już opadają. Może jakimś dronem jeszcze polatamy, więc dzięki. Nie bójcie się inwestować w swoje pasje. Jest to coś, co warto rozwijać. Jak widzicie, 10 lat temu zaczynałem od zwykłego roweru MTB, <laughs> a teraz jest to już mój czwarty rower, który daje radość, daje szczęście. No i na tym się właśnie koncentrujcie, żeby coś, co robicie, dawało wam szczęście, radość i myślę, że to takie najlepsze podsumowanie tego filmu. To są rzeczy, których nigdy się nie będzie właśnie żałować, bo nie dość, że rozwijają nas, to jeszcze są dobre dla naszego ciała. No i dają taki pewien poczucie balansu w życiu, że warto pracować, warto coś robić i spełniać swoje właśnie marzenia. Dzięki, do zobaczenia. Aloha dziki! To jest właśnie ta Merida, na której chciałem przejechać swojego Ironmana. Rower ważący no sporo ponad 20 kilo. To, co mogę wam powiedzieć, to, co zadecydowało o tym, czy wystartuję w swoim pierwszym triatlonie i w ogóle że zdecydowałem się, to postawiłem sobie cel. Jak pojadę nim 180 km do babci, to stwierdziłem, że wystartuję w Ironmanie i zrobię pierwszy triatlon. No i tak się zdarzyło, że przejechałem. Na drugi dzień czułem się tyle dobrze, że wsiadłem na ten rower <laughs> i wróciłem, więc to już było kompletne takie szaleństwo. No ale wtedy też poczułem, że mogę. No i to była fajna podróż, też takie przeżywanie czegoś na nowo.